Witajcie moi drodzy na kanale Co ugotujemy, to zjemy. No dzisiaj mamy dość mocny wiatr. Mam nadzieję, że nie będzie na kamerce tego słychać, powiewu wiatru, bo mam zdechłego kota zamontowanego na głośniku. Oby on pomógł. Zobaczcie, jesteśmy przy krzewie czarnego bzu. Dzisiaj będę robić herbatkę z kwiatów bzu czarnego. Więc towarzyszcie mi do końca tego filmu. Ja będę nagrywała go no prawdopodobnie ze 4 dni, bo tak, zanim zerwę, zanim on ulegnie utlenieniu, zanim się zdąży wysuszyć później, no to trochę czasu trzeba na przygotowanie takiej herbatki. Ale mimo to, jeżeli kogoś zachęciłam, no to mam nadzieję, że ktoś skorzysta z tego, bo u nas jest 18 maja i w tej chwili krzewy bzu czarnego dopiero rozpoczynają u nas kwitnienie. U nas, czyli na Pomorzu. Nie wiem jak u Was. Popatrzcie, tutaj mamy już jeden baldach rozkwitnięty, ale wiele jeszcze jest w pączkach, chociaż ten krzew, który tutaj napotkałam, jest w cieniu i dlatego też może nie wszystkie jeszcze rozkwitły, ale są już krzewy, które są rozkwitnięte. Także ja zabieram się za zbieranie tych pięknych i pachnących bardzo, bardzo mocno kwiatów. O zdrowotnych właściwościach opowiem Wam w dalszej części filmu. Tak więc zostańcie ze mną, a ja się zabieram do roboty. Napiszcie mi, moi drodzy, czy lubicie ten zapach bzu czarnego, tych kwiatów bzu. Jestem ciekawa, czy Wam ten zapach pasuje. Ja osobiście bardzo lubię.
To są moje uzbierane kwiaty bzu. Sypie się z nich pyłek, można to zaobserwować, popatrzcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Są one bardzo bogatym źródłem pyłku. Teraz, moi drodzy, będę je obrywała z tych szypułek. Będzie to taka herbatka na takie różne awaryjne sytuacje, jakiś przeziębień, czy też powiedzmy chorób, które mam nadzieję, że się nie zdarzą, ale jak znamy życie, no to niestety zdarzają się. Więc każdy ma taką nadzieję zwykle, że o, mnie to nie spotka. No ale powiem Wam, lepiej być przygotowanym, ubezpieczonym. Dlatego też robimy taką herbatkę utlenianą. O utlenianiu możecie sobie przeczytać w opisie pod filmem. Różni się ten proces od zwykłego suszenia ziół tym, że zioła w dłoniach się skręca, uszkadza się je, wkłada się do słoika, słoik się podgrzewa. Wtedy to w tych ziołach pod wpływem tlenu zmieniają się właściwości tej roślinki, przede wszystkim takie organoleptyczne, czyli zapach i smak. Nie mówię o jakiejś diametralnej zmianie, ale jednak jest to taka zmiana wyczuwalna, ponieważ smak jest pogłębiony, bardziej bogaty, pojawiają się nuty karmelowe, czy jeszcze inne, na przykład cytrusowe. To też zależne jest od rodzaju kwiatków czy liści, bo liście także można utleniać. Przykładem utlenianych liści jest na przykład herbata czarna, którą po prostu pijemy bardzo często. Taka klasyczna herbata czarna. Tak więc ja praktykuję taki domowy sposób utleniania, który możecie na dzisiejszym filmie zaobserwować. Dzięki temu herbatka ta nie zmieni swoich właściwości zdrowotnych, których jest całe mnóstwo, a mianowicie kwiaty bzu czarnego wzmacniają odporność, działają właśnie, tak jak Wam powiedziałam, w przypadku przeziębienia napotnie, obniżają gorączkę, czy też mają takie właściwości przeciwzapalne, które są bardzo cenione. Również działają wykrztuśnie w razie jakiegoś kaszlu, I przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo działają, więc jest to takie często remedium stosowane przez nasze babcie. Były to takie bardzo powszechne ziółka. No, w dzisiejszych czasach się odchodzi od takiego zielarstwa na rzecz bardziej środków, które działają mocniej, silniej, szybciej. Często po prostu podczas choroby, jakiegoś przeziębienia czy grypy sięgamy zwykle po jakieś gripeksy czy inne takie tego typu substancje, które no, szybko poprawiają nam samopoczucie, natomiast no, nie sądzę, żeby leczyły nasze przypadłości. Bardzo często bywa, że fałszują wręcz nasze samopoczucie, działając przeciwbólowo, przez co my mamy <laughs> zwykle wrażenie, że o, już jesteśmy prawie zdrowi i czasami narażamy się bardziej przez to, bo idziemy na przykład do pracy, tam w pracy zarażamy kolejne osoby, narażamy też swoje zdrowie pod tym względem, że powinniśmy poleżeć, wypocić się, a jednak idziemy do pracy i narażamy się na różne powikłania. Bardzo częstym powikłaniem na przykład grypy przecież może być zapalenie mięśnia sercowego. Wiele osób po takich właśnie powikłaniach czeka na przeszczep. Dlatego, no wiecie, chorób nie trzeba traktować lekko, trzeba je po prostu leczyć. Myślę, że dobrym wspomagaczem w takich sytuacjach może być właśnie kwiat bzu czarnego. Dlatego też polecam Wam bardziej takie naturalne sposoby. Jeżeli już naturalne sposoby nie dają rady, no to trzeba się udać do lekarza. Oczywiście przyjąć leki, które lekarz zaleci. Ale dopóki jeszcze możemy, próbujmy się leczyć ziołami. Zioła mają zwykle mniej tych różnych działań niepożądanych, choć oczywiście no wiadomo, że jakieś mogą się zdarzyć działania niepożądane również w przypadku ziół. No ale na pewno nie są one tak, można powiedzieć, dotykające często, jak te związane z tymi różnymi chemicznymi lekami. Słoik już jest przygotowany, więc ja tutaj, nie zwlekając, roluję kwiatki. Robi się to do momentu, aż poczuje się w dłoniach wilgoć, to znaczy, że Leciutko się udało sok wycisnąć i w takiej postaci właśnie kwiatki są najlepsze do utleniania. I popatrzcie, już od razu zmieniają one kolor na beżowy, z takiego kremowego na beżowy. Nie powiem, żeby to była lekka praca, natomiast dla tego efektu, jaki się uzyskuje, naprawdę warto włożyć w to robienie herbatki tak dużo wysiłku. Zapewniam Was. I również po zaparzeniu herbatka z utlenianych kwiatów czy liści nabiera więcej tego koloru i jest przyjemniejsza także w odbiorze takim wzrokowym. Innym sposobem jest na przykład takie ugniatanie kwiatów, tak jak się to robi z ciastem. Dawniej kobiety właśnie gdzieś na wsiach, jeśli robiły takie herbatki, to właśnie tak postępowały. O, w ten sposób. Staramy się także wycisnąć z nich troszkę soku przez takie właśnie kręcenie, ugniatanie ich. Jest to czynność podobna do robienia na przykład ciasta kruchego. <laughs> A tak odnośnie właśnie przepisów z kwiatami bzu, to na moim kanale są dwa dotyczące właśnie kwiatów bzu w cieście naleśnikowym. Więc już czas pakować do słoika. Zobaczcie, jak ładnie zbrązowiały te kwiatki. Od razu Wam powiem, że no nie wszystkie kwiatki nadają się do takiego przygotowania, jakie tutaj Wam pokazałam w tej misce, ale te kwiaty bzu czarnego bardzo szybko się utleniają i ten sposób jest bardzo dobry nawet. Teraz, moi drodzy, zakręcamy zakrętką słoik i wkładamy do ciepłego miejsca albo na słońce przykryte na przykład ściereczką, aby się ten słoik podgrzewał, albo do piekarnika w temperaturze od 40 do 50 stopni przez 3 godziny podgrzewamy, aby nasze kwiatki się zdążyły ładnie utlenić. Słuchajcie, popatrzcie na moje dłonie, zafarbowały mi się nieco od tych kwiatków. Można użyć kwasku cytrynowego, aby je wybielić. Ja to za chwileczkę wezmę kawałek cytrynki i sobie po prostu je umyję. Witajcie, moi drodzy, po przerwie. Kwiaty bzu. Zobaczcie, jak ściemniały pod wpływem temperatury, pod wpływem podgrzewania. Teraz je wykładam na blaszkę wyłożoną papierem śniadaniowym, aby mogły sobie bez przeszkód się suszyć.
Tak wyglądają w zbliżeniu. Gdzie się podziały te białe, piękne kwiatki? Znaczy kremowe, tak w gruncie rzeczy. No widzicie, to właśnie sprawia utlenianie, że zmieniają kolor i również i swój zapach. Bynajmniej nie na jakiś nieprzyjemny, a na ciekawszy i taki bardziej głęboki. Oczywiście zapach nadal przypomina kwiaty bzu. To nie jest jakaś taka przemiana diametralna, która załóżmy z gruszki robi śliwkę. <laughs> Nie, nie, nie. No wiadomo, że to jest zawsze zapach przypominający oryginalny, ale jednak nieco zmieniony. Teraz wkładam do piekarnika na 40 stopni i z termoobiegiem suszę. Spotkamy się wtedy, kiedy będą już wysuszone i gotowe do zaparzania. Moi drodzy, pod moimi herbatkami czasami się pojawiają pytania, czy suszymy z otwartym piekarnikiem. Także pokazuję Wam. Jest on leciutko uchylony, zostawiam szczelinkę, żeby para wodna podczas suszenia mogła się wydostawać z piekarnika. Jeżeli macie jakieś inne suszarki, na przykład do suszenia grzybów, można spróbować także w takiej suszarce suszyć. Także nie widzę żadnych przeciwwskazań, żebyście próbowali w inny sposób. Albo jeżeli macie, załóżmy, jakieś miejsce przewiewne, można także w ten sposób suszyć. Każdy sposób suszenia, jeśli jest efektowny, no to się do tego nadaje. Witajcie moi drodzy, po przerwie <laughs> na suszenie ziół. Tutaj mamy utlenianą herbatkę, już jest wyschnięta na wiór. Przybliżę Wam. Więc czas na jej schowanie do szczelnego pojemnika. A tutaj obok, dla porównania, dla Was ususzyłam kwiaty nieutleniane. Widzicie tą różnicę? No jest ona diametralna. I można powiedzieć, że suszone, nieutleniane kwiaty wyglądają ładniej. No ale bogactwo smaku sprawdzimy za chwilkę, więc zobaczymy, jak się różni smak tej herbatki, wygląd i jak będzie mocno się zaparzała właśnie utleniana i jak będzie wyglądała taka ze zwykłych suszonych kwiatów. O, tutaj jeszcze mam jakiś kwiatek Od róży. <laughs> No ale dobrze. To zaraz sprawdzimy. Wodę mam zagotowaną, więc wkładam, moi drodzy, po łyżce suszu do szklanki utleniana i tutaj będzie, moi drodzy, o powiedzmy o tyle, to też jest łyżka suszu i zalewam i naparzam 10 minut pod przykryciem. W tym czasie, kiedy się herbatki zaparzają, ja spakuję wysuszone zioło do słoika, szczelnie go zakręcę. Teraz, moi drodzy, pokazuję Wam dwa napary. Zaraz Marysię zaproszę, żeby ze mną spróbowała. Marysiu, już jest moja testerka. Najpierw Marysia będzie próbowała zwyczajnie suszonego kwiatu bzu czarnego. Proszę, spróbuj i powiedz, czy Ci smakuje.
Myślę.
Tak?
Mhm.
Dobrze, zaraz porównasz sobie, a ja też spróbuję z drugiej strony. Ciekawy smaczek, nie? Dobrze, a teraz ten. To jest to samo, tylko że utleniany.
To samo.
Ja z drugiej strony. Ten jest bardziej intensywny w smaku. Nie? Mocniejszy ma smaczek ten.
Mhm.
No, super. Tak więc polecamy Wam ten przepis. Utleniajcie sobie kwiatki bzu, róbcie sobie herbatki. Możecie sobie zrobić dwa typy, jedną tak jak my tutaj utlenianą, drugą właśnie zwyczajnie suszone kwiaty. Można mieć dwie wersje, bo żeby jedna się nie znudziła w razie jakichś tam problemów zdrowotnych, bądź też po prostu zwyczajnie wzmacniająco. Więc już się z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa! Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. <laughs>
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake